Nazywam się Bożena Trzęsiedzida. Dzisiaj zajmiemy się śmiercią pani Hanny Mostowiak. Pani Hanny, dzień dobry.
Witam.
Witam bardzo panią Hannu.
Witam.
Jak się stało, że pani umarła?
Głupie pytanie.
No ale jednak mogła pani odpowiedzieć.
Tak.
Co tak?
Jakie było pytanie?
Jak pani umarła?
Tragicznie.
Ale jak to się stało?
Nagle.
Jakieś szczegóły?
Nie.
Co było przyczyną pani śmierci?
Kartony!
Aha, rozumiem. A jak to się stało, że te kartony panią zabiły? Coś tam było? Ciężkiego? Twardego?
Rumun się siedział.
A co ten Rumun robił?
Mieszkał!
Dlaczego on tam mieszkał?
W dniu domu.
Mhm. A dlaczego nie miał domu?
W dniu domu! Był biedny! Jak Rumun!
Aha. Rozumiem panią.
Tak.
A czy jemu coś się stało w tym wypadku?
Nie wiem, bo jego ręka prawdopodobnie gdy spadła z tego kartonu przebiła mi płuco.
Mhm.
I nie przeżyła.
A czy
Ale jestem sami duchem.
pani przyjaciółka przeżyła?
Niestety nie. Też zginęła.
A ona z jakiego powodu?
Samochód wybuchł. Ja wybiegłam, ale niestety wykrwawiła się wtedy za przez płuco.
Mhm.
No. Niestety.
A czy pani mąż otrząsnął się po tym wypadku?
Tak.
I co robi?
Świętuję. Cześć dalej.
No dobrze, pani Haniu. A czy moglibyśmy porozmawiać z tym Rumunem? Mogłaby go pani zawołać?
Tak! No to dziękuję za wywiad.
To prosimy. Do widzenia, pani Haniu.
Do widzenia!
Proszę państwa, za chwilę przybędzie tu Rumun. Ten, który był w pudełku podczas tego wypadku. Panie Rumunie, zapraszamy!
Pan Zaj.
Wiemy, że ma pan kłopoty z nogą, dlatego poczekamy chwilę. Panie Rumunie, można trochę szybciej?
Dziękuję.
Pan się oprze o tą barierkę.
Pan Zaj! Nie popędzam. Co to? Niewiarygodne słownictwo!
Nie pyskuj, chodź tu.
Dziękuję, przecież ręki. Zostaw go, zostaw!
Panie Rumunie.
Ogarnąć się!
Poprosimy do nas. Wiem, że nie ma pan ręki.
Cicho bądź.
Jestem tutaj.
Panie Rumunie!
Idę.
Do widzenia, pani Haniu. Panie Rumunie, poprosimy do nas. O, oto przed państwem pan Rumun. Panie Rumunie.
Cicho.
No panie Rumunie.
Nie ma.
Żydzie. Chodź tu, Żydzie.
Dzień dobry.
Cześć, Rumunie!
Co pan je?
Kanapkę.
A z czym?
Nie widzę.
<laughs> Dlaczego pan nie widzi?
No mi oczy wyjebało.
Umieram!
Rozumiem. A jak to się stało?
Jakaś debilka mnie potrąciła.
Widzę też, że nie ma pan ręki.
Ogarnij słownictwo.
To też?
Niestety.
Ogar.
Też w tym wypadku pan ją stracił?
Tak.
A w jaki sposób?
Nie wiem, nie widziałem.
Aha. Czy już wtedy pan stracił wzrok?
Tak.
Mhm. Rozumiem pana. Czemu pan ma tylko jedną rękawiczkę?
Bo nie mam drugiej ręki.
Mhm. Rozumiem. A czy stracił pan coś oprócz tej ręki i wzroku?
Nie wiem, nie widzę.
Pan Rumun!
Aha. Ale może pan czuje coś, czegoś brakuje?
Chyba nie.
Przepraszam. Mhm. Rozumiem pana. A czy wie pan, co stało się przyjaciółce pani Hani? Która była...
Nie wiem, nie widziałem.
Aha, no tak, zapomniałem, że nie ma pan oczu. A dlaczego pan ma reklamówkę na głowie?
Bo mi zimno.
I jak reklamówka pomaga?
Duszę się.
Ale widzę, to jest trochę rozerwana, nie wpada panu zimno? I powietrze?
Nie.
Aha. A to ma pan takie coś tak dziwnie kurtką. Takie jak dziwnie ta kurtka założona tak.
Bo nie mam ręki.
O, jak widzę, że ma pan też dwie inne skarpety. Dlaczego?
Bo jestem Rumunem.
Ale reportaż.
Przepraszam, noga mnie.
Smacznego.
Dziękuję. Może nie widzę.
Dobrze.
Ogarnąć się! Debile, nie.
A może chce pan się napić?
Niestety nie.
Coś proszę.
<laughs> Nie widzę!
A jak się pan czuje po tym tragicznym wypadku?
Niezręcznie.
Rozumiem pana. No dobrze, dziękujemy panu za ten wywiad. Do widzenia.
Dziękuję.
Może pan... To już koniec naszego programu.
Do widzenia!
Zapraszamy ponownie. Nazywa się Bożydar Trzęsizina.
Gorąco.